Cześć przyjacielu, z tej strony Pablo z bloga jak zdobyć kobietę kropka p l. W tym nagraniu poznasz zasadę niedostępności, czyli dowiesz się, jak być naturalnie niedostępnym dla kobiety. Oprócz tego otrzymasz za darmo prezent o wartości stu dziewięćdziesięciu siedmiu złotych. Zaczynajmy.
Is this love that I'm feeling? Is this the love?
Czy zasada niedostępności sprawi, że będziesz atrakcyjny dla kobiet? Wiele sytuacji w życiu, i to nie tylko z kobietami, wskazuje na to, że tak. Dlaczego w takim razie niedostępność jest tak pożądana? Przede wszystkim pragniemy tego, czego nie możemy mieć i zdobyć, oraz tego, co jest poza naszym zasięgiem. To, co tajemnicze i niezdobyte, stanowi dla nas wyzwanie, a bycie wyzwaniem dla kobiety jest cholernie ważne w relacjach. Uczucie niepewności towarzyszące byciu niedostępnym mocno podkręca kobiece emocje i dostarcza im mocnych doznań. Pod warunkiem, że wiesz, jak stosować zasadę niedostępności. Przede wszystkim jasno muszę zaznaczyć, że bycie niedostępnym nie oznacza udawania bycia niedostępnym. To zupełnie nie o to chodzi. Takie działanie jest na krótką metę i prędzej czy później kobieta to wyczuje. Gdy udajesz bycie niedostępnym, łatwo jest przegiąć i się w tym pogubić. Tak robią faceci, którzy nie mają nic ciekawego do robienia w życiu i nie rozumieją zasady niedostępności. Bycie niedostępnym nie oznacza udawania bycia niedostępnym. Bycie niedostępnym niesie za sobą pewną pułapkę, w którą łatwo wpadają faceci, którzy nie wiedzą, jak być naturalnie niedostępnym dla kobiet. Często facet, który usłyszał, że warto być niedostępnym, stosuje tą zasadę wprost. Bierze bycie niedostępnym dosłownie i nie potrafi zachować umiaru, stosując zasadę niedostępności. Jeżeli facet będzie konsekwentnie i zbyt niedostępny dla kobiety, to ona w końcu odpuści. Zadziała to odwrotnie od zamierzonego celu tego faceta. Przykładowo, gdy kobieta dzwoni do faceta albo dostaje on es em es a, to taki facet specjalnie czeka kilka godzin, aby się z nią skontaktować. Ogranicza ten facet kontakt na siłę i wpada w pułapkę, nawet o tym nie wiedząc. Sęk w tym, że on nie wie, bo nikt mu nie powiedział, jak długo ma czekać, aby się ponownie skontaktować z tą kobietą. W stosowaniu zasady niedostępności ważne jest wyczucie i znalezienie równowagi. W przeciwnym wypadku, gdy będziesz zbyt niedostępny dla kobiety, to przegniesz, przez co straci ona tobą zainteresowanie i w końcu odpuści. Dlatego należy umiejętnie obserwować zainteresowanie kobiety i reagować na to, co ona komunikuje. Obserwuj jej reakcję i zachowanie. Przykładowo, jeżeli kobieta ci odmawia, to nie namawiasz jej do tego spotkania, tylko się wycofujesz, przez co dajesz jej czas i wolną przestrzeń. Na czym w takim razie polega zasada niedostępności?
Jeśli chodzi o naturę człowieka, tak to już jest, że jako ludzie nie cenimy tego, co łatwe i dostępne. Nie szanujemy tego, co darmowe. Zawsze chcemy tego, co zakazane, niedostępne i poza naszym zasięgiem. Pomyśl tylko, gdy wychodzi do sprzedaży coś w limitowanej serii, na przykład tysiąc albo sto sztuk na cały świat. Jak się czuje taki nabywca, któremu udało się kupić tą rzecz? Tak na przykład robią producenci limitowanych serii super samochodów. Więc pomyśl teraz o sobie, że przecież jesteś jedyny i unikalny w swoim rodzaju. Nie ma drugiego takiego faceta jak ty. Kobiety chcą mieć wyjątkowego faceta, tak samo jak facet chce zdobyć wyjątkową kobietę. Jeżeli jesteś niedostępny, to jesteś automatycznie dla tej kobiety bardziej atrakcyjny. Kobieta postrzega cię jako wyjątkowego faceta, bo zamiast nudzić się całymi dniami, ty zawsze masz coś ciekawego do roboty. A skoro się z nią spotkałeś i poświęcasz jej czas oraz uwagę, to przez to ona sama czuje się, że jest kimś wyjątkowym. Dlatego zasada niedostępności polega na oddaniu się kobiecie, która jest tego warta. Oddajesz całego siebie kobiecie w sensie emocjonalnym, czyli twoje uczucia i miłość, oraz materialnym, na przykład pieniądze czy twój czas, ale nie za darmo i za piękne oczy, tylko takiej, która na to zasłuży. Kobiecie, która udowodni, że chce tego samego w życiu i w związku co ty. Mając dużą pewność i głębokie przekonanie, że ona chce być z tobą i podążacie w tym samym kierunku w życiu. Kobiecie, która udowadnia to nie przez słowa, ale przez swoje czyny, czyli między innymi zaangażowanie w wasz związek. Prawda jest taka, że wielu facetów nic nie wie o zasadzie niedostępności. Problemem jest to, że wielu facetów oddaje się kobiecie zbyt łatwo. Robią to między innymi mając zawsze czas dla kobiety. Nie mają nic ciekawego do roboty w życiu albo rzucają i zaniedbują swoje sprawy dla tej kobiety. Oprócz tego okazują swoje uczucia zbyt szybko, mówiąc na przykład kobiecie kocham cię po kilku spotkaniach. Oprócz tego są dla kobiet zawsze dostępni i na każde zawołanie. Wielu facetów nie szanuje siebie i swojego czasu. Jeżeli kobieta pyta się, kiedy się spotkamy, to taki facet odpowiada: w dowolnym dniu, mam czas codziennie, albo a w który dzień tobie pasuje. Tak samo jest, jeżeli kobieta pyta o godzinę spotkania. Taki facet odpowiada tak samo. Godzina jest dowolna, mam czas o dowolnej godzinie albo o takiej, o której tobie pasuje. Normalnie dramat. Oprócz tego są dostępni non-stop pod telefonem i natychmiast odpisują na wszelkie wiadomości. Przez to kobieta nie musi podejmować żadnego wysiłku, aby kontaktować się z nim i być z takim facetem, bo on zawsze ma dla niej czas. Nie musi czekać, bo facet jest dla niej na każde zawołanie i wyciągnięcie ręki.
Wielu facetów od samego początku pokazuje kobiecie swoje intencje i uczucia wobec niej, zamiast sprawić, aby kobieta była niepewna wobec tego, co on do niej czuje. Powiedzenie kobiecie zbyt szybko kocham cię często się kończy katastrofą dla związku. Tak samo niech kobieta zastanawia się, czy będziesz chciał się z nią jeszcze spotkać i co do niej czujesz, zamiast mówić jej od razu to wszystko wprost. Jak w takim razie być niedostępnym dla kobiety? Przede wszystkim bądź facetem, który szanuje swój czas i poświęca go osobom, które są tego warte. Przede wszystkim miej pasję i prowadź ciekawe życie. Miej zajęcie i pasję, które cię pochłania, zamiast być łatwo dostępnym przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Szanuj swój czas, zamiast czekać z telefonem w ręce na kolejną wiadomość czy połączenie od kobiety. Swój czas poświęcaj kobietom, które są tego warte, ale nie bądź na każde ich zawołanie. Jeśli chodzi o spotkania, to nie bądź na każde zawołanie kobiety. Ustal termin spotkania, a jeżeli kobieta go odwoła, to najpierw zajmij się swoimi sprawami, dokończ swoje zajęcia i dopiero wtedy zaproponuj kolejne spotkanie kobiecie. Zamiast rzucać wszystkie swoje sprawy dla kobiety, to ogarnij i dokończ to, co miałeś zrobić, zanim proponujesz kolejne spotkanie kobiecie. Jeżeli widzisz, że kobieta cię nie szanuje poprzez swoje czyny i zachowanie, bo na przykład ciągle odwołuje spotkania, to nie trać czasu na taką kobietę, bo ona nie jest warta twojego czasu i uwagi. Tak samo, gdy wrócisz ze spotkania, to od razu nie planuj kolejnego spotkania z tą kobietą, tylko zajmij się swoimi sprawami. Daj wolny czas i przestrzeń tej kobiecie, aby miała kiedy za tobą zatęsknić. Najważniejsze, abyś znalazł w tym wszystkim równowagę i złoty środek. Jeżeli prowadzisz atrakcyjne życie na co dzień, to naturalnie jesteś zajęty swoimi sprawami. Robisz wtedy różne ciekawe rzeczy. A gdy kobieta do ciebie dzwoni lub pisze es em es a, to kontaktujesz się z nią dopiero, gdy skończysz swoje zajęcia lub podczas przerwy. Tylko tyle i aż tyle. Szanuj siebie i swój czas. Dzięki temu niczego nie udajesz, tylko jesteś prawdziwy i niedostępny w naturalny sposób. Trzymam mocno za ciebie kciuki w stosowaniu zasady niedostępności. Napisz w komentarzu, czy stosujesz zasadę niedostępności. Aby utrwalić i przyswoić więcej wiedzy, najlepiej obejrzyj to nagranie jeszcze raz. Na koniec mam dla ciebie jeszcze obiecany prezent. Aby go odebrać, wejdź na stronę jak zdobyć kobietę kropka p l ukośnik poradnik, następnie wpisz maila, na którym odbierzesz poradnik, tak jak obiecałem, czyli za darmo. Do usłyszenia w następnym nagraniu. Pozdrawiam, zdobywco.